Ohayo, z tej strony dwieście dwanaście Kazik, witam was dzisiaj w e, trochę, e, w trochę innej grze niż, niż zwykle, Battlefield i tam symulatory inne. E, dzisiaj jesteśmy w grze Dying Light, e, czyli trzecia wersja tak jakby Dead Island. E, no i dzisiaj sobie zrobimy tam któreś zadanie z pobocznych. E, jestem na początku gry prawie, znaczy trochę, po, trochę za początkiem gry. E, no i dzisiaj zrobimy sobie z zadań, e, już wam mówię, e, Dzień Matki, znajdź miesz- mieszkanie G- Gezi- Geziego. E, tutaj chodzi o to, że musimy takiemu gościowi przynieść e, lekarstwo, bo ma wstrząsy, czy tam coś w tym stylu, nie? E, już mam te zadanie wyznaczone z tego, co, z tego co widzę. No i w sumie musimy się tam tylko udać. E, co my tutaj mamy? Klucz do rur, plecak. E, chyba nie mamy. Coś tu możemy zbudować z tego, co widzę. Możemy jeden koktajl Mołotowa, siedem wytrychów, petardy możemy jedno zrobić. Gwiazdki do rzucania. Umiejętności. Mamy któreś? Nie mamy. Dobra, to w takim razie... E, zwykła rura. To mamy trwałość dziesięć. To możemy w sumie naprawić sobie, bo to się przyda. Ile mamy części? Części metalowe są nam potrzebne, żebyśmy to naprawili, ale chyba tak, już się naprawiło na full, tak więc, tak więc jest ok. E, jak to glaz, gazur, gazrurka jest jedną z takich broni, którą, która jest naprawdę dobra. E, a w sumie tutaj jest F sześć, jeszcze można to ulepszyć jako taką. Um, puste miejsce. Co? Nie możemy dodać modyfikacji. Dobra, no nieważne. E, coś tu z kimś możemy rozmawiać.
Daud na pewno ma nadal masę rzeczy w swoim lombardzie. Takie tam mydło i powidło. Ale pewnie można tam znaleźć sporo przydatnych rzeczy.
Dobra, dzięki ziomek. Um, coś tutaj z każdym praktycznie możemy porozmawiać. Tutaj możemy podejść do tego gościa i handlować sobie z nim. E, ogólnie, no nie będę tego sp- ojej. E, nie, nie będę tego sprzedawał, bo, bo wszystko praktycznie już sprzedałem. E, może tylko kawę. E, może tylko kawy sprzedamy sobie, bo nam się nie przyda. E, co to jeszcze? Petardy, takie dwa papierosy. E, to, e, to na pewno zostanie, alkohol. Apteczki też. Zapasy domowe, no. Ojej, taśma klejąca nie. Dobra, no i w sumie tyle. E, Jared.
Hej, masz może zapasowy klucz do dwieście dwa?
W czym problem?
Coś się tam dzieje, a drzwi są zamknięte od środka.
Trzeba pewnie tam wejść. E, a zaraz zobaczymy, czy nam dało zadanie. E, nie, nie dało nam. Ale dobra, e, ludziska, dlaczego wziąłem, dlaczego postanowiłem e, dać e, tą misję poboczną, tak jakby? E, ponieważ nie chcę robić tych fabularnych misji, e, no bo nie na tym to polega, każdy może sobie pobrać tą grę, kupić nawet, e, że będzie miał pieniądze. E, no i e, i w nią zagrać, więc nie chodzi, nie o to chodzi, żeby, żebym nagrywał let's playa z walkthrough, walkthrough przez nią lub też, no nie wiem, inne jakieś e, kampanię całą, prawda? Nagram jedną misję, no i jeżeli wam się spodoba, to fajnie, to może nagram więcej jakichś misji pobocznych, a jeżeli nie, to nie, no i tyle.
Czasami czuję, jakby na zewnątrz nie było nic.
E, tutaj mamy ten od tego gościa, nie, tutaj wziąłem przedmioty od niego. Coś tu jest jeszcze, zaraz zobaczymy. No entry, O C Elevators, ok. Shop, tu jest jakiś sklep. To, to, to w sumie...
Hono, mam dla ciebie ekstra ofertę.
Dawaj. No to jest w sumie, w sumie to samo, co tam ten gościu na górze, tak mi się wydaje. Fajnie by było mieć ten klucz francuski. Fajnie by było, nie powiem. Bo on jest dosyć, dosyć dobry, obrażenia ma pięćdziesiąt. A najwyższy chyba teraz, który tu mamy, to mamy trzydzieści dziewięć tylko. To nie tak dużo, ale, ale zawsze coś.
Sytuacja się pogarsza.
Dobra, ludziska, bo już gadam tutaj pięć minut, tak, tak żeby gadać. A wybierzemy się w końcu e, do tego domu całego tam, tego, tego gościa. E, no jak sami widzicie, Dying Light, e, postęp graficzny jest naprawdę, naprawdę, e, grafika jest naprawdę na wysokim poziomie. E, mi działa na ultra, na szczęście. E, coś tu jest. A, tutaj jest zadanie, żeby skontaktowa-, skontaktować się z naszym Gierę. E, tak więc, ale nie będziemy tego robić. Na razie pójdziemy sobie tędy, żeby, żeby pójść do tego mieszkania. Teraz zobaczymy, czy to jest naprawdę daleko. To jest chyba tutaj. Co? Oczyść, aby... Op-, o, jejku, jak to daleko jest. Hmm, możemy przy okazji oczyścić te dwa tereny, żeby bezpieczną strefę zrobić. W sumie to się najbardziej będzie opłacało. Żebyśmy na przykład jak będziemy wracać po zmroku czy coś. No bo w sumie można wychodzić po zmroku, no czemu nie, prawda? Tutaj może... Mamy jakieś tutaj przedmioty? Chyba nie. Dobra, wejdziemy sobie tam na górę. Myślałem, że tu ząbek jest jakiś, lol. Dobra, otworzymy sobie ten koszyk wyklinowy? Czegoś tak. E, dobra, no nieważne. Tutaj na dole coś było. Tak, skrzynka. E, otwórz naszą skrzynkę jakąś taką metalową. E, I co to jest? Alkohol i, i kawa. Kawę sprzedamy, dobra. E, tutaj coś jeszcze jest, tak więc no, no o to chodzi, żeby tutaj zbierać te przedmioty. Gwoździe, dobra, przydadzą się. E, dobra, i trzeba teraz sprintem walnąć tam na górę. Teraz tutaj, hopsa. Dobra. I w sumie, w sumie w całej grze polega na to, to na tym, żeby biegać po dachach. Tak więc, tak więc jest okej.
Dobra. E, to co, wpadamy w tą bezpieczną strefę, tak mi się wydaje, że to będzie naj, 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 najbardziej ogarnięty pomysł. E, I to jest ta strefa. Tutaj jest jakiś ząbek jeden. E, no to co, wpadamy tam. Dwa zombiaki, no. Kopa na ryj tej damy. Oj, oj, dostaliśmy od niej. Oj, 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 oj. Co żeśmy takiego lekkiego laga złapałem, nie wiem dlaczego to się stało. Nie wiem gdzie, o, o. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, że słuchajcie, że mnie gryzie zombiak. Dobra, wejdziemy sobie tutaj. One, one tutaj nie mogą wchodzić. Tak więc, tak więc jest okej. Znaczy w sumie mogą tędy wejść. E, to jest ta bezpieczna strefa? Chyba tak. Dobra, zabiliśmy ją. Czyli w sumie skopaliśmy ją, no, po chamsku. Dobra, musimy odsapnąć chwilkę. Pamiętam jak w Dead Island Riptide e, albo w Dead Island tym jedynce. Wow, coś, coś żeśmy dostali. Ty no ile ich się tu zbiera, lol. Ile ich tu jest? Kurczę, może to trzeba zamknąć jakoś. A jak? Ale to jest zombiaki, zombiaki. Dobra, mm, wykończymy tych. Dobra, jeszcze jeden został. Ostatni. I padli wszyscy z tego, co widzę na ekranie. Tak więc jest ok. Dobra, przeszukamy sobie te ciała całe, bo tutaj coś może być ciekawego w nich. Um, tak, gdybym tego nie zamknął, to oni by tu podeszli. Widzicie, że już podchodzą. E, tak więc, tak więc jest ok. E, no i co? Tam trzeba po prostu wbić się do tego domku. E, znaczy to już jest chyba ta bezpieczna strefa, tak mi się wydaje. Coś tu jest jeszcze. A, tutaj trzeba włączyć korki. Dobra, i bezpieczna strefa włączona. Możemy się przespać, tam jakieś duperelki. Dobra, no to co? Uciekamy stąd, lecimy do tego, do tego mieszkania tego gościa. Jeszcze byśmy sobie tylko broń zmienili może, bo tak jakoś mało tutaj mamy. Co tu jest? Żyje?
Nie, tutaj wolę nie wchodzić, bo tam jacyś goście są chyba. Mi się wydaje, że tam, że tam ktoś jest. Ale nie jestem pewien. Jak coś, to będziemy uciekać. Zobaczymy, co tu się dzieje.
Odwal się ode mnie! Nie zbliżaj się! Gin, nie umarła poszlaku!
Dobra, pomogliśmy jakiemuś gościowi.
Złaź ze mnie, Dziękuję, stary.
Cześć, gościu.
Jestem ci dłużny.
Nie ma problemu, może być mi dłużny, ale słuchaj, ziomeczku, teraz spadamy. E, dawaj pieniądze, bo tutaj widzę, że coś chcesz dać. Walec dostaliśmy.
Nawet nie próbuj podchodzić!
Aha, czyli to było na takiej zasadzie, że trzeba ich uratować po prostu. On się tam z nimi klepie, okej. No fajnie. E, jest jakieś ulepszenie do broni, z tego co widzę. Ulepszenia? Co? E, dobra, ale ja sobie zamienię to na może e, zwykłą rurę. A to mogę zrobić tak, dobra, zapomniałem. E, dlaczego nie mogę tu wejść? Dobra, mogę już wejść. Okej. Mm. Dawaj, właź tam na górę. Właź na górę. Spadaj na dół. Śmiesznie. Otwieranie zamków. Dobra, otwieramy sobie zamek. Dobra. Otworzył się. Otworzyliśmy nasz zamek. Cały czas mi się Emily z F. Jakoś tak, nie wiem. Co tu jest? Jakaś rura, gazurka. trzydzieści dwa obrażenia ma, czyli ma mniej. E, ale w sumie weźmiemy gazrurkę. Może się przydać, nie powiem. E, to jest gazrurka, ale to jest ta ulepszona. Dobra, chyba, nie wiem. Nie ma. Dobra, lecimy na dół. Z tego co wiem właśnie, można spadać na przeciwników jakoś tak śmiesznie. Tutaj widzę, że już jakiś kolejny się do nas przyczepił. Um, ale coś tutaj się dużo ich robi, tak więc zwalamy na mur. Hopsaj. E, dobra, jak daleko jesteśmy, słuchajcie? E, chyba trzeba iść tą autostradą, znaczy tym, tym tunelem, mi się wydaje. E, co będzie takim trochę cięższym zadaniem w sumie, bo, bo nie wiadomo, co tam będzie. Dobra, no to śmigamy, no bo za chwilę się zachód słońca robi, a, a trzeba tam dotrzeć. O cholercia. O cholercia.
Po samochodach jak będziemy biegać, może się nam uda szybko przedostać między nimi. Eee, łatwizna. Tam nie było ich jakoś dużo mocno. Znaczy, no w sumie trochę ich było. Ale nie tyle, żebyśmy sobie nie, nie poradzili, żebyśmy nie przebiegli, nie? Dobra, teraz hopsaj na ciężarówkę. Tutaj jest trochę sporo. To jakiś plecak. I tam w ogóle bagażnik można otwierać, nie wiem, czy widzieliście. Na autobus. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, ziomeczku, na autobus. Można wejść do środka. I ten się pali w ogóle, lol. O co chodzi? Dlaczego on się pali? Nikt nie wie. Dobra, chyba przez ogrodzenie oni nie przejdą. E... No i wpadamy do tego gościa tutaj naszego. Tutaj trzeba przeszukać chyba. Znajdź mieszkanie jego, czyli musimy to po prostu przeszukać.
Gazi, jesteś tam?
Zamknięte. Czyli tu Gaziego nie ma. Tutaj może Gazi będzie.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt zadowolony. Lepiej zrób tak, żeby mama była zadowolona.
Gazi?
Ja też. Tak samo się nazywamy. Czy, czy jesteś z wypożyczalni filmów?
E, nazywam się Crane.
Crane? Crane brzmi jak kran, jak tran, jak waran i trochę jak plan, i, i klan, i, i taki inny pan, i, i...
Mogę wejść?
Nie, nie, nie wolno, nie możesz. Dziś ja i mama mamy specjalny dzień. Dziś jest dzień mamy, a, a to najważniejszy dzień na całym świecie. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
Czemu ciągle o to pytasz?
Miałeś przynieść film o, o mnie. Ma tytuł Charlie i cały jest o mnie i, i o tym, jaki ja jestem mądry.
Gazi, wpuścisz mnie, jak przyniosę ci ten film?
Jasne, możesz obejrzeć go z nami. Dziś jest dzień mamy. I jeśli mama nie jest zadowolona, to nikt zadowolony. Aha, je, jeszcze chciałaby czekoladę. Tak, mama chce czekoladę.
Chyba się trochę zagalopowałeś.
Nie kłóć się z Gazim. To bez sensu. Tak y, mówią ludzie w aptece.
No, e, ogólnie gość ma nierówno pod sufitem, jak sami widzimy. E, jak to daleko jest? Słuchajcie. E, na drugim końcu miasta, lol. Trzeba iść tędy, tym tunelem. No dobra, słuchajcie, jakoś sobie damy radę. Spróbujemy. E, tylko jeszcze mamy tutaj jakieś mm, punkty przetrw... E, punkty. Korzystaj e, rozpęd atakując wrogów i uciskając nimi po okolicy. Co? Aha, to możemy chyba rzucić wrogiem.
To jest lepsze, tak mi się wydaje. Mhm. Dobra, to co, zasuwamy, bo już jest piętnaście minut nagrania. Naprawdę szybko leci ten czas. E, no a mamy jeszcze tak około piętnaście minut dodatkowo, bo tak z pół godziny chciałem ten film zrobić. Tak więc bez stresu. Ziomeczki. E, którędy ja chciałem iść? Poczekajcie. M. E, chciałem iść tędy, czyli musimy tutaj w tą drogę się wybrać. No, o, ten frajer gruby. Jak, to jak, ja ich nie lubię. Podobnie byli z, w, Dead, w Dead Island. E, w Riptide chyba? Tak, w Riptide. Ale w jedynce też tak, też tacy byli, tak więc... Tak więc pozdro. Tutaj sobie wpadniemy, zobaczymy, co tu jest. Słuchajcie, coś tutaj może być w sumie. Jakieś ciekawe przedmioty. Deska z gwoździami na przykład. Tutaj tam zombiaków widzę. Już myślałem, że coś na nas szarżuje, kurczę. Się przestraszyłem. Mm. Kurczę. Tutaj są jakieś skrzynki jeszcze w ogóle. Trochę tego jest, tak więc potwieramy sobie na razie. Jeżeli mamy czas, to sobie potwieramy. Chociaż robi się już późno. Co nie jest zbyt dobrym... Zbyt, zbyt dobrze nam to nie wróży, bo w sumie w nocy się najgorzej porusza. Tak sami oni tutaj mówią. Tak więc zasuwamy po tą kawę, słuchajcie, po tą e, czekoladki oraz... O, tutaj jeszcze jest skrzyneczka. Zasuwamy po te pudełeczki, e, po ten film oraz e, po te czekoladki, bo to jest najważniejsze w sumie. Bo nie dostaniemy tych leków, jeżeli on nas nie wpuści, nie? Na, na chałupę. E, dobra, słuchajcie, no musimy iść tędy. Z tego tak wynika. E, tak? Nie tak. W którą stronę powinniśmy iść? Jeżeli tu jest zawalone, to w tą stronę powinniśmy iść, ale tu jest zabarykadowane. Lul. Jak my tam przejdziemy? Hmm, spróbujemy tędy przejść. Zobaczymy, co tutaj się da. Może tędy damy jakoś radę przejść, słuchajcie. Tam na, na tą stronę. Co się stało? Czego on się, czym, czym on się zmęczył aż tak? E, przejdziemy przez autostradę, po prostu przez górę, nie? Coś tutaj jest? Coś jest na tej autostradzie? Oprócz rozwalających się autobusów i reszty? Co tu jest? Wow. To jest jakiś van pułapka czy coś takiego, nie? Wow. Ale tu przedmiotów? Pakiet flar. Dobra, no to wzięliśmy papierosy i pakiet flar. Eee, tego kopniemy.
Um, dobra, czyli musimy iść w sumie. Yy, w sumie to jest po prawej stronie. Tylko na co by tutaj spaść? W jakieś dobre miejsce trzeba by było. A, w sumie tutaj jest zejście na pociąg, tak więc tutaj sobie zejdziemy. O, chyba, chyba o to chodziło, żebyśmy właśnie tutaj zeszli. Dobra, wskakuj tutaj. I ten gruby frajer idzie. Mm, to jest na dole. Tędy, tędy nie, tędy nie wejdę. Jedzie ten gruby frajer. No nie. Ty, policjant jest jakiś? Ej, ale ziomek, ziomek tam z tyłu są zombie, nie? What the fuck? Leż tam, leż tam. Wow! Ale się przestraszyłem go, wiecie? Na, na serio. I to jak? No dawaj, właź tam na górę. E, musimy, no jakoś tam wejść musimy, prawda? No to przydałoby się ich trochę tę uwagę, ich rozproszyć tam dalej gdzieś. Rzucimy tam petardę. No idźcie, idźcie. Teraz otwieranie zamków, dobra. E, teraz szybko może się uda. Złamało nam się. Shit. Ktoś tu jest za plecami u nas. Ała, ała, ała. Czymś żeśmy go... Coś żeśmy mu zrobili, ale nie wiem co w sumie. Zamykamy drzwi, do widzenia.
Kurwa, nie teraz!
Mhm, super. Przydałoby się ten alarm wyłączyć jakoś.
Charlie, Charlie, C jak Charlie.
Tutaj jest ten film.
Mam cię.
To co tędy zasuwamy, ale tutaj są zombiaki. Już, już tutaj jest. Uwaga. Jest za drzwiami, no. Albo na górze gdzieś jest? Dobra, nie wiem, wysuwamy stąd. Zgasimy latarkę.
Chyba tam zostały, tak mi się wydaje. No trochę ich tam było. O, to są te frajerki, które biegają. No nieźle. Jak one tu wlazły? O nie. O nie. Tutaj to będzie ciężko w takim razie, żeby przed nimi uciec. Dawaj, właź tam na dach. Ten, no właź tam na ten dach. Zwalimy ich z dachu w takim razie, jeżeli tu będą włazić. Ocaleniec zginął. No trudno. Nic się przecież nie stało wielkiego. Dobra, ot- otwieramy kolejną jakąś tam... Jakie frajery. O nie, nie. I padłem. H, aby użyć apteczki. Dawaj, dawaj, dawaj. Jezus, ile ich tu jest, Boże kochany. Się wybrałem, kurczę, na poszukiwania. Mhm. Super. Przeszukaj. Jakieś tutaj pudełeczko srane mamy znaleźć. Dobra, ale słuchajcie, rzucimy ten pe- petardę tym śmieciom, żeby oni tam wszyscy poszli. No nie, znowu zamknięte. Kopa na ryj. I wyjazd. Tędy nie wejdziemy. Tak więc spróbujemy od tej strony. Oho. Mhm, no dobra. Spróbowałem. Może teraz się uda, jak wejdziemy tutaj tak szybko. No dawaj, właź tam. O nie. A ten tu... Nawet go nie zauważyłem, wiecie? Dobrze, że wstał. Bo w sumie go nie zauważyłem. Dobra. Czekoladki, czekoladki, czekoladki. Mm. Jeszcze jedną petardę macie. Jeżeli tych składników. Są czekoladki dla mamy, ale jeszcze tutaj kawa jest, kawa. Jejku, ile tej kawy tu jest. Będzie co sprzedawać. Dobrze, dobrze. Kawa, kawa, kawa i kawa. Dobra, uciekamy tędy. Najszybciej będzie. I zaniesiemy teraz w sumie te pudełeczka yy, temu gościowi naszemu.
Ten film i te pudełeczka. E, ten film i te pudełeczko z tam z y, czekoladkami. Coś tam zostało z tego co widzę, ale... Co to jest? Zaraz zobaczymy. Spotkanie losowe. Aha, czyli to możemy spotkać bohatera jakiegoś. Ale że on zginął, tak więc... No zginął, no. No co zrobimy? Nic. Mm, to co, lecimy autostradą cały czas. Bo w sumie mamy najbliżej. Dobra, doniesiemy mu, słuchajcie, te... E... Aha, wylądowaliśmy na nim. E, doniesiemy, słuchajcie, te czekoladki nasze. Będziemy kończyć film. Ponieważ no, trochę już jest tego odcinka dwadzieścia pięć minut. Tak więc trochę tego już, trochę już to ma. Dobra, właśnie na górę, żeby odsapnąć chwilę. Dobra. Teraz sobie hopsaj. Oj, oj, oj. No nie powiem, tutaj trochę, trochę ich jest. Ale damy radę zejść tędy, słuchajcie. Markizy? Co to są markizy? Ale tutaj też ich jest sporo już. Się nagromadziło ich. I ten słońce nie zachodzi cały czas, nie? Czy powinno niby zachodzić, a, a nie zachodzi. Aktywuj pułapkę świetlną. Aha. To chyba ściąga je tam wszystkie z okolicy, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, no i co? Mamy, mamy jego chatę. Mamy jego rzeczy dla niego, tak więc użyj.
Masz tu film i czekoladki.
Niech tylko mama to zobaczy. Gazi znów wygrywa! <laughs> Brawa dla Gaziego!
No fajnie.
Ha, halo.
No trudno, będę musiał wejść przez dach.
Aha, czyli dostał, dostał żarcie i, i nie chce, nie chce, żebyśmy weszli do środka. Okej, super. Um, y, czyżby myśmy, czy byśmy, czyżbyśmy musieli, albo w sumie nie, może tędy się uda. Nie, tędy się nie uda. Czyżbyśmy musieli z, z autostrady skakać? Chyba tak. Nie ma innego wyjścia. Musimy, musimy z autostrady skakać. Postaramy się przejść tędy szybciutko. Tutaj na autobus jakiś, coś tutaj tego. No i co teraz? Moglibyśmy... Nie, nawet nie trafię. Fuck. Uleczymy się. Dobra. Jak tam wejść? Ja się zastanawiam. Jak tam wejść?
W jakiś sposób musi być. Coś tutaj jest, jakaś kładka czy coś takiego. Może tymi kładkami? Ja nie wiem. Spróbujemy, zobaczymy. Czekajcie, wejdziemy tutaj na dach. Mm. Hmm. Po tych rurach. Tylko to trzeba by było wejść na samą górę tej autostrady. Kurczę. Ale walenie się z tym będzie. No ale jak trzeba, to trzeba, prawda? Te skały są po to chyba tak zrobione, właśnie żeby po nich wchodzić. No a jak? I o to chodziło właśnie, żeby przejść jak najdalej tą rurą i dostać się na dach do niego. No okej. No o to chodzi. Dobra, dostaniemy się na dach, no i, no i będziemy kończyć odcinek. Oj, dobra. Szybko, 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 szybko. Dobra, teraz tutaj musimy się przejść jakoś. To jest ta żółta chorągiewka. Aha, czyli żółte chorągiewki nam podpowiadają, gdzie mamy iść, okej. Okay. Eee... Nie! Świetnie, zginąłem. Świetnie. Super. Super. Świetnie. Super, great. Pierwszy raz zginąłem w takiej grze, nie? Wejdź przez właz dachowy. Gdzie ja jestem? Eee, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w bezpiecznej strefie dopiero. Eee, tak więc nie, dos- nie doniosę mu tych czekoladek. No sorry ludziska, ale nie doniosę mu, bo odcinek ważniejszy. No trudno, fail failem, no i tyle w sumie. E, tak więc to by było na tyle. Dzięki, żeście mnie oglądali. Do następnego odcinka, jeżeli wam się będzie podało z, Dead, z Dying Light. E, no i co? Do następnego odcinka. Dzięki, trzymajcie się, cześć.